Hejka, witam w nowym odcinku Życia Rainbow. Jak widzicie, zaprosiliśmy dzisiaj Dwayna i sobie coś tutaj z nim może pogadamy, żeby jakieś te nasze znajomości trochę się poprawiły, bo co prawda w poprzednim odcinku mówiłam, że...
Ah, Ozil.
Nopsa.
O, śmiesznie się przywitali tyłem. Bo w poprzednim odcinku powiedziałam, że raczej pewnie nic z tego nie będzie, ale pomyślałam, że w sumie jeszcze można dać jedną szansę tutaj
Doba. Ah, <laughs> Benaya.
Dwayne'owi z nim pogadać, zobaczymy, damy jakąś interakcję
Gelma. Sorbidi.
Bayen.
typu, nie wiem, pochwal wygląd z tych romantycznych i zobaczymy, jak on
Tanorba Katie Shipo.
Heaps.
zareaguje.
Losin.
Boy.
Tokibu. Siwa.
Czy jakoś pozytywnie, czy właśnie negatywnie.
Cobbler. Easy.
No chyba, o, nawet jest chyba pozytywnie, bo nie było tutaj złej reakcji. To może dalej próbujmy coś tam rozmawiać. Nie wiem, jakaś gadka na podryw może. I może, no nie wiem, zobaczymy, no żeby też nie przesadzić, bo tutaj to
Yates.
Gelma.
właśnie, o, już jest, pojawił się nam ten pasek taki romantyczny. No ale dobra, żeby tego nie zepsuć, to porobimy też takie zwykłe, przyjacielskie jakieś interakcje, żeby wszystko było ok.
Leva.
Jilbaba?
Wizamo.
Ah.
Mola Shubane.
Floyum.
Oh, <laughs> Ripple.
Boshno.
Kompisawa.
Huh?
Lomba Korba. And Zabi.
Rolas Girga.
Biola Gora. Ribaza and Lumpik. Dope. Mouse what? Mara.
No dobra, na razie jest całkiem nieźle, nic się tutaj takiego nie wydarzyło, ale mówię, próbujemy na razie też takie przyjazne te interakcje, żeby im się zrobiły.
Riposhiwa?
Ah, and Fabi.
Oh, Tinkwell.
To ten pasek przyjaźni też będzie trochę
Spinor.
Vadi.
lepszy.
Doba.
Felabalom.
I rozmawiajcie sobie, rozmawiajcie.
Ooh, Harpy. Dead.
Dobra, nawet im się udało objąć, więc spoko.
Mino Sheza.
Ah.
I o dziwo bardzo dobrze, zaskakująco dobrze w porównaniu do poprzedniego odcinka, jak rozmawiali. A nie wiem, może niech sobie wybudują rzeźbę z piasku.
Basamuya Bonds. Adunkawalake.
Fruna.
Ooh. Burl.
Dobra. Aha, okej, czyli ona sama sobie będzie budowała, a on będzie sobie stał i się patrzył. Także no niezłe budowanie rzeźby z piasku.
Dobra, ta już idzie sobie chyba, z tego co widziałam. Dobra, nie buduj tej rzeźby, bo on już poszedł sobie czytać książkę. Taka fascynująca była to rozrywka, że aż wolał czytać, jak lepić z nami w piasku. Więc dobra, zaraz coś innego się tutaj porobi. To byś się mogła w sumie przespać, bo jutro idziesz chyba do pracy, bo teraz do niedzieli codziennie będziemy pracować. Nie możemy zamienić, bo nas nie stać, więc niestety trzeba będzie chyba naprawić tę toaletę. Co się ogólnie w moich rozgrywkach nie zdarza, bo ja zawsze idę na łatwiznę i to wymieniam, więc dzisiaj niestety nie ma wyjścia i trzeba to... O dobra, Dwayne poszedł, więc trzeba to dzisiaj samemu naprawić. No ale dobra, przynajmniej jakąś tam umiejętność majsterkowania zdobędzie, więc w sumie spoko. Oj, nawet może ulepszyć coś teraz. Więc zobaczmy, co ona może ulepszyć. Dodaj ulepszoną spłuczkę. No dobra, to niech to doda w sumie, czemu nie. Jak możemy coś takiego zrobić, to... Ciekawe, czy to coś da, że się na przykład będzie mniej psuło, ale nie sądzę. Ale może akurat zawsze można sobie coś tam z tego skorzystać, że ma taką umiejętność. No i dobra, niech idzie sobie spać. Oczywiście musiałam jeszcze radio wyłączyć, bo mnie strasznie ono denerwuje i potem je chyba sprzedam. Patrzę, że wszystko do awansu mamy w miarę zrobione, więc w teorii dzisiaj jak pójdzie do pracy, właśnie za godzinę zaczyna, to powinna mieć już awans, bo tą sprawność fizyczną sobie poprawiliśmy. Więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie awans i już tam będzie więcej trochę zarabiała. A może niech jeszcze sobie owsiankę zje, zobaczymy, czy zdąży, bo oni niestety takie tempo mają, że no chyba nie zdąży. Ledwo włoży. No, trzeba iść do pracy. No dobra, tak wrócisz, to sobie zjesz tą owsiankę, a teraz idź do pracy. Dostaliśmy tantiemy. Dobra, jakieś marne pieniądze, ale dobre i to. Mam nadzieję, że zaraz tutaj, no, jak widzicie, powinna dzisiaj dostać awans. No i chyba dostała, tak, dostała awans. Mamy teraz trochę więcej pieniędzy. Teraz musimy jeszcze czwarty poziom sprawności fizycznej osiągnąć. Więc dobra, niech dokończę sobie jedzenie tej owsianki. I może potem wejdziemy jeszcze do Do morza, żeby sobie popływała i właśnie tam tą sprawność fizyczną jeszcze niech sobie trochę poprawi, podwyższy, żeby za chwilę mieć właśnie kolejny awans. O właśnie, niech ona sobie wejdzie. No i dobra, niech ona tutaj trochę popływa, to chwilę zajmie. To się wcale tak szybko nie zapełnia ten pasek z tego co widzę. No ale dobra, no. Spróbować warto, myślę. Więc niech ona sobie tutaj popływa, a potem zobaczymy, co będzie. Pływaj dalej, pływaj dalej, żeby chociaż do tego trzeciego dobić. I nie, no może nie za jednym razem wszystkie te... Może nie za jednym razem te wszystkie umiejętności do końca, ale chociaż niech ten trzeci wskoczy, bo już i tak jest tam prawie połowa tego paska. No pływaj, pływaj dalej, zaraz jak już skończysz, to się... Dwayne ma jakieś pytanie. Ostatnio chodzi mi po głowie zmiana pracy. Co o tym sądzisz? A idź za głosem serca. Ale ja kontaktuję się z tobą po to, aby nie musieć samodzielnie podejmować decyzji. Gość jest normalnie dziwny, bo powiem wam szczerze, że te relacje to też im się dziwnie układają. I on z takimi dziwnymi telefonami dzwoni czasami, że to po prostu ja nie wiem. Ja nie wiem, czy to coś będzie z tego ich związku. Bardzo duże prawdopodobieństwo, że nic, ale na razie nie mamy za wielkiego wyboru, więc się z nim zadajemy. Dobra, i się umyj. Potem zobaczymy, czy pójdziesz sobie spać, czy
Oh, no.
coś zjesz. A może właśnie kawę sobie w sumie zrób. I na kolację może rybny taco.
Open? Balthasar?
Dlaczego ty kubka nie posprzątałaś? To zaraz posprzątamy, jak sobie zrobisz. W międzyczasie tak sobie patrzę na ten domek, bo to jest ten domek letniskowy dla tych ludzi, co będą tu przychodzili. Może coś nam się uda trochę tutaj dobudować. Drzwi są chyba trochę za drogie, bo mamy tylko 171 simoleonów, więc chyba na razie robienie drzwi to nam się średnio opłaca, ale moglibyśmy na przykład spróbować... No nie, no te drzwi to no, zostałoby nam strasznie mało pieniędzy, jakbyśmy je kupili, ale może okna są trochę tańsze i wstawimy jakieś okna, o na przykład tutaj z boku. Bo to będą małe domki, tutaj nie będzie nie wiadomo czego. Ale może właśnie byśmy wstawili te okna i jakoś w miarę spoko to będzie wyglądało, a przynajmniej mam taką nadzieję. O, i tutaj jeszcze dach może nam się uda zrobić, żeby był jako taki. O, zróbmy tutaj właśnie, jeszcze przeciągniemy i chyba na razie trzeba będzie sobie dać z tym spokój, bo nic więcej tu już nie zrobimy. O, jeszcze trochę może ten dach tutaj poprawię i powinno być ok. No i dobra, i na razie tak to trzeba zostawić, bo na więcej nas nie stać. Tutaj będzie tylko łazienka, łóżko i takie jakieś totalnie podstawowe rzeczy do funkcjonowania. Taki przynajmniej jest plan. No, także tak to wygląda. Okna wyglądają tak. Tutaj ściany mamy. Więc myślę, że powinno być całkiem ok. Dobra, bo ja ci zatrzymałam czas, to ci zaraz ten czas... Chociaż czekajcie, jeszcze tutaj mogłabym zrobić ściany, bo na to nas chyba O, jakie fajne halloweenowe, pajęczyna, duszki. Fajne. Już mi się podobają te wszystkie wzorki, ale nie, co to nie pasuje. Jakieś takie, jakąś tapetę tutaj trzeba będzie dać, żeby pasowała. Może o właśnie takie ciemniejsze jakieś wzory czy coś. O, coś takiego może. No, dobra. O, już prawie nie mamy pieniędzy. No, dobra. Musi tak na razie zostać. Dobra, ty sobie gotujesz, bo już ci odpauzowałam, więc możesz sobie na spokojnie gotować.
Dobra. I potem jak już zjesz, to weź posprzątaj. W sumie moglibyśmy posprzedawać te rzeczy. W sumie tą szafkę też można sprzedać. Moglibyśmy to posprzedawać i teraz już mamy 1000. Moglibyśmy tutaj trochę więcej zrobić dzięki temu w tym domu, czyli tak poszerzyć go trochę, tyle ile no tutaj w bok jest możliwe. To jest za małe, żeby przedzielić go i właśnie tamtą toaletę zrobić. Tak, tutaj postawimy taką ścianę przez środek. O tak mniej więcej. I tutaj będzie właśnie toaleta. A to można jeszcze w sumie przeciągnąć. Tak sobie patrzę, żeby to było trochę tutaj więcej miejsca. O tak. O. I wtedy tutaj sobie zrobię z boku łóżko i potem jakiś tam telewizor i tak dalej. A no i teraz są jeszcze jakieś w miarę tanie drzwi można by dobrać. Bo już mamy tych pieniędzy więcej, to zaraz jeszcze jakieś właśnie drzwi. Może w sumie te niech będą. I do toalety jeszcze jakieś trzeba będzie drzwi też tutaj wymyślić. No te framugi są całkiem... Ale nie, no dobra, do toalety to może lepiej, żeby drzwi były, a nie takie framugi otwarte, więc niech będą takie drzwi po prostu i tyle. I można by kupić co? Najpierw zobaczmy może łóżka czy toaletę. Dobra, łóżka najpierw poszukam. Nie, dobra, zobaczmy, ile kosztują prysznice. Jakbyśmy chcieli. Albo nie, łóżko najpierw zobaczymy. O nie, takie... Nie, no to tego to nie chcę. Nie ma nawet żadnego łóżka, spoko. To na łóżko trzeba będzie jeszcze zarobić, a no, na prysznic to nas nawet żaden nie stać, no więc musimy iść do pracy. I tutaj jeszcze ten dach trzeba będzie poprawić, bo trzeba go tu przeciągnąć i tutaj z przodu też zrobimy dach.
O, tutaj jeszcze trzeba będzie dorobić ściany i chyba w środku też jeszcze trzeba, bo... No dobra, no i na razie tak wygląda domek. Tak będzie wyglądał ten domek. Także czekamy na pieniądze i będzie można się tutaj zająć już. A ty może idź sobie spać na razie. No w sumie światła, żeby mniej rachunków płacić, to mogłabym automatyczne to przełączanie zrobić. Dobra, wstawaj. Poogarniasz się trochę, może jeszcze uda ci się przed pracą coś popisać. Dobrze by było. A jeszcze sobie zjesz, a później właśnie może klikniemy, żeby porobiła coś, popisała jeszcze jakieś te książki. No i dobra, jednak nie zdążymy pisać, niech idzie do pracy. I w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w następnym i do zobaczenia. Cześć.